Ja będę miała opóźnienie jakby co.
No właśnie najdłużej się ładujesz. No dołączysz w pewnym momencie do nas. A często tak jest.
No,
Gram, gram i za chwilę do nas nagle dołączają.
zawsze jest. Ona oczywiście nie mam konto.
Trudny.
Mhm. A ty chcesz sobie kupić GTA 5?
Zastanawiam się jeszcze. Ale nie, na razie mam tyle gierek, że może Fallouta 4 jak skończę, przejdę całą, to się zastanowię nad czymś nowym.
Mhm.
Dobra, ja już jestem na mapie.
Ja jeszcze nie.
Okej, no to poczekamy na ciebie i sobie zagramy. Ja tu ci od razu informuję, że ten odcineczek nagrywam, żebyś wiedział.
No.
<laughs> Także jak się pojawisz, to się znajdziesz, tak.
Tak? Nie. Aha, ale wysyłasz to na YouTube'a, czy nie?
No myślę, że tak. Ale zobaczymy, jak wyjdzie, bo jak nas szybko zabiją, to nie będę takiego wrzucał.
Zrobisz cięcie.
No.
Cięcie.
Dobra. Jakoś idzie powoli. Ja idę dołem. Jak oni idą górą, to idę dołem. To chyba będzie ciężki strzelec, mi się wydaje.
Okej, o. Już jestem. No, ja nie lubię ich.
Jesteś?
Znaczy lubię nawet. No jestem.
Cholera. Oberwałem dość mocno.
Okay. Ja też.
A, tam z dachu do mnie.
Tam, o nie, snajper.
Kurde, pakował do mnie z dachu. Znaczy ogólnie życia mam pełne, tylko kamizelka mi poszła.
A, to ja mam dwa.
Cała.
O, ja już mam dwie monety. Ej, no, tam jest snajper. Na górze.
No właśnie. A, jest, widzę go, dobra.
Komando zabójca, no.
Cholera, dostałem z boku.
Mhm, okej.
Tam jest. Ale dostałem! O Jezus, mam ledwo co życia.
O, wreszcie, dedłem tego.
Fuck! Zabili mnie. <laughs> Wszedł gościu z tą tarczą i osłoną i zabił mnie.
Ej. Ej, no nie. Nie, nie. Nie mogę pistoletu.
Ale dobra, zobaczymy. Kurczę, nie ma żadnego medyka i to jest problem.
Jest medyk.
Jest medyk? Gdzie? No mnie już nie uratuje.
Nie wiem, był tu. A.
No ja niby miałem monetę, ale wiesz co, wolę sobie ją zostawić na później.
Nie. Pomocy.
A, ty tu leżysz.
Ja tu sobie stoję.
No to jest głupie, że tak długo trzeba czekać, aż wstaniesz. <laughs>
No, a ile właśnie trzeba czekać?
No nie wiem, ile to trzeba czekać. Z 5 sekund więcej.
Dostałem nowy karabinek. I to jest fajne. <laughs>
Jesteś teraz ty na ujęciu, bo przełączyła mi się kamera na ciebie, bo ja nie żyję.
No, gdzie oni są? Gdzie mam ich
Także graj dobrze, bo teraz wszyscy ciebie będą oglądać.
Nie.
Tam masz z bazuką gościa. Ściągnij go.
On jeszcze żyje, mi się wydaje. Chyba że ci pisało, że zginął. No to jest, chyba padł.
No, zginął.
No okej.
Mhm. Idę lekko do przodu, nie, żeby nie przyspieszać.
No, powoli, powoli, a...
O,
Ściągnij go, podnieś go E. To będzie szybciej.
wiem. Pomoc. Nie wiem, jak go zniszczyć zawsze.
Ja często mu nogi wystają. Tylko teraz mu schody zasłaniałem.
Mhm.
Czasem mu stopy wystają. Tak, ja mu po stopach często próbuję obić go. Dobra. O, jestem już.
Spokojnie.
Pojawiłem się, także już wam pomogę.
Ja z pistoletu.
Dobra.
Nawet łatwe to jest.
O! On nie jest taki zły, ten pistolet, także... O, ciężki strzelec, cholera. Jezus, nie da się tu przejść przez to? Dobra. Gdzie on jest? Bo ja jestem, zgubiłem się w ogóle.
Ja też.
A wy tam jesteście, gdzie ja w ogóle jestem? <laughs>
O nie, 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 nie.
Gościu z tarczą.
Ja jestem za tobą, widzę.
Zostaw ziomka! Nie strzelaj do niego.
O, jestem na drugim miejscu.
Kurde.
Jestem na drugim miejscu, no.
Tak? Ja pewnie ostatni, bo mnie zabili i straciłem strasznie dużo przez to.
Mhm.
O, ziomka nam zabili.
Jaka...
Co by tu zrobić?
No... Jaki plan? A jak granata mu wrzucę, coś mu zrobię?
Nie, ja... Poczekaj.
Nie. Nic, nic w ogóle.
Nie, nie, nie ruszysz go. To jest to, że go nie ruszy, ale ja tu... Czekaj, ja tu mam jakieś inne.
Trzeba jakoś mu tyły. Trzeba mu tyły jakoś.
Trzeba mu ładować w ten plecak tylko, inaczej się nie da, wiesz?
Wiem, wiem.
Ale ja tu szukam, czy nie da się gdzieś wyjść.
No.
Nie, tutaj się wracam, to nie.
Zniszczyłeś kiedyś tego robota? Zniszczyłeś kiedyś tego robota?
Czy go zniszczyłem?
Sam?
Tak, kilka razy go zabiłem już.
No. Aha.
O fuck, wpadłem na niego. <laughs> Spadłem ze schodów i na głowę mu prawie spadłem.
Banet. Ej, mi pisze coś fajny banet. Nie wiem, co to jest.
A to nie, to się tym się nie przejmuj.
Coś...
Mi też się to pojawia.
Może... Ja nie wiem, to ciężko, ale...
O Jezus, on tu idzie, ziomek.
A ja się uleczę.
Gdzie ty jesteś?
Tylko idę gdzieś indziej, idę gdzieś indziej.
O, spadłem na dół.
Okej.
Muszę go obejść z tyłu.
O, jestem za tobą. No, tylko trzeba, coś musi go zająć. Tak mi się wydaje. Gdzie on jest? Nie widzę go.
Na schodach jest. Tak, to trzeba go z kilku stron obejść.
Aha, tu.
O, tutaj go widzę.
To jest innej.
Nie. Kurde. Kiczowate miejsce tu jest.
Mhm. Mi się wydaje, że my go nie zniszczymy.
Damy radę, co ty chcesz? Ja sobie sam poradziłem ostatnio. Oglądałeś odcinki z widzem?
Ale...
Sam gościa wymęczyłem.
Tak.
<laughs> Dziwny trochę sposób, ale go wymęczyłem.
Czekaj, wezmę granat.
Jezus, niech mu się amunicja skończy.
Niech... Masz.
O, ale dostał ode mnie.
<laughs> O, teraz mocno.
Ja mam ten plus, że mam 100 strzałów z jednego magazynka. Jak trzeba, to mu pakuję cały magazynek.
No, ja mam mało. Nie.
O, obrócił się do mnie dupą. Dobra, muszę się teraz przesunąć gdzieś, bo on tu idzie.
<laughs> Czekaj, tylko to taki znaleziony.
Gdzie on poszedł? On już jest w połowie, on już w połowie cierpi.
Nie, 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 nie. Mhm.
Wystaw ten plecak.
Mogę go zająć. Dobra.
A kicham się obrócił nagle.
Mhm.
O, mam go tu.
O, no, dużo HP ma.
Ale kurde, mało mu wziąłem. Nie, źle wymierzyłem.
Nie.
Jest, mi zostało tylko życie.
No ale
Tarczę już mi zniszczył.
nie. O, nie mam amunicji, fajnie.
Jezus, on mnie ściągnie to zaraz. <laughs>
No.
Znowu. Dostał, ale ładną serię dostał.
Nie, teraz ze mnie celują.
<laughs> Jezus, ja zaraz padnę.
Nie, nie.
Ciężki odpad, dobra. Jezu, udało się. <laughs> Ten Adrian go zniszczył.
Szczęśliwie. Szczęśliwie. To się zniszczył?
Adrian taki, co tu jest, ten Polak taki.
Ale nie, ale nie można zniszczyć swoich.
Chyba Polak. Nie. Dobra, idziemy do punktu kontrolnego.
Ej, no znów to jakby. O, to się jest.
A ty żyjesz? Gdzie ty jesteś? A tu jesteś za mną.
Żyję, żyję.
Ale to dość przetrwaliśmy.
Mi coś cofa. Mhm.
Kurde, ale ja jestem słaby.
No to dobrze.
No nie mówcie, że ja tylko trzech zabiłem. Przecież pakowałem tylu po nich, tyle po nich, a mam tylko trzech zabitych.
Nie, nie. <laughs> Może miałeś dużo asystów. Może miałeś dużo asystów.
Znaczy w sumie ja miałem, znaczy no, ale miałem też to, że mnie zabili na początku i tu był problem.
Teraz do helki, jak dotrzeć, jak to? O nie, snajper. O, tam jest, zdejmę go. Nie, nie zdejmę. Ej. Ej, co się stało? Jestem w aucie.
Ja mam cały czas asysty. O kurde, to on ma tą.
Jestem w aucie. Zobacz. Jestem w aucie.
Gdzie? <laughs> Jak ty się tam znalazłeś? Jezus, wysadziło mnie coś.
Zobacz sobie na moją kamerę.
Zacząłem się patrzeć na ciebie i <laughs> wysadził mnie ktoś granatem. <laughs>
I teraz to będę.
Dobra. Nie wiem, jak ty tam wszedłeś do niego.
W ogóle ja sobie stałem.
<laughs> Ale spoko kryjówka. A dasz radę wyjść?
Nie.
Nie?
Nie. Musi mnie popchać.
<laughs> Nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
Jakiś bug. Nie, ja sobie stałem, bo chciałem zniszczyć tego snajpera.
<laughs>
<laughs> Nie, pierdolę. I po prostu wy przesuwaliście te auto, a ja po prostu <laughs> jeszcze z nim, magia.
No.
Jak nie?
To we dwóch jest. O, jest, zostałeś tylko ty. I wyjdź stąd teraz. Dasz radę skakać, kucać, czołgać się?
Jak? Nie, nic, nic właśnie. Nic nie mogę. Nic nie mogę zrobić.
Ale co to kurde? Wszyscy odpadli?
No.
Tak, tylko ty zostałeś.
Ale you telling to drive. O, ty. Oni nie są Polakami.
<laughs> Nie, no jeden nie. Wyzywa cię, ale kapnął się, że się ten, zgliczowała gra. <laughs> Że nie możesz wyjść z tego po prostu.
Może ja zetnę, ale nie, ja nie dam. Nie dam.
<laughs>
No ale tak blisko, tylko punkty.
Ej, próbuj, skacz, ruszaj się, nie wiem.
Banet. Co oni mówią, że będę miał bana? Ej no, ten Christof, ten najlepszy. Ja jestem najlepszy. Pierwsze miejsce.
Ale próbuj, skacz, nie wiem, może odblokuję cię, może gdzieś. To rzuć tego.
Granata?
Granata sobie pod nogi. <laughs> Żeś rzucił. Ja nie mogę. Takiej gry jeszcze nie miałem. <laughs>
No. Szkoda, że nie mam monet. Jakbym miał monetę.
No, abyś miał monety, to pewnie byś się odrodził obok. No nie, no sorry, no przegraliśmy niestety, ale to była wina tylko tego glitcha.
Ale trudno. Okej.
Ale mamy fajną akcję na YouTube'a przynajmniej.
Kolejną bitwę?
Tak, mam to nagrane wszystko, także świetnie.
Mhm.
Dobra.
Okej.
Ja sobie tą mapkę kończę, odcinam sobie.
Kolejna mapa. Mhm.